Fiorentina z Southampton. Remis był, więc ktokolwiek wygra teraz, to idzie do finału.
Zapraszamy na spotkanie towarzyskie. Dariusz Szpakowski, ze mną na stanowisku komentatorskim jest Włodzimierz Szaranowicz. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Dostrzegł ten faul po wślizgu arbiter, będzie rzut wolny. Dobrze uderzony rzut wolny, ale piłka ląduje w rękach bramkarza. No, może być groźnie. Czy to wykorzysta? To nie był czysty wślizg. Sędzia decyduje się na rzut wolny.
Oczywiście Fiorentina chce
Aquiliani.
wygrać.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Spóźniona interwencja.
Ryzykownie, ale pewnie udaremnił próbę przedarcia się napastnikowi. I po odbiorze strata piłki. Aquiliani. No już blisko pole karne. Taka gra Czy to uderzenie w stronę bramki? Będzie gol! Gol dla Fiorentiny! Wspaniała akcja, zasłużona bramka.
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym i padła łupem niepilnowanego zawodnika rywali, który miał więcej sprytu.
Davis. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Blisko już do bramki. Próbował wślizgiem.
Powiem, chciałbym zobaczyć Fiorentina, to bo jest mało włoskich.
Czy to wykorzysta? No, ucieka obrońcy. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Gol! Pokonał bramkarza. No, świetnie dostrzegł nie najlepsze ustawienie bramkarza i uderzył w dolny róg bramki.
Idealnie przymierzył w dolny róg bramki.
Wejście ślizgiem, zobaczmy. Czy to wykorzysta? Uderza! Brawo! Gol dla Fiorentiny! Prześledźmy tę bramkę. Oddalają się jeszcze bardziej od rywali.
Bezlitośnie wykorzystują dzisiaj każdy ich błąd.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia. Davis. Kiepskie krycie, no i napastnik teraz urywa się obrońcy. Utrzymali się przy piłce, przydałoby się. Sędzia poczekał na rozwój wypadków, jednak rzut wolny. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Ależ ładnie to zrobił, przeskoczył nad... Strzela! Kolejna bramka, prowadzą wysoko. Świetnie, już drugi raz oszukał obronę w tym meczu. Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry. Mamy statystyki porównawcze. Zobaczmy, który z zespołów oddał więcej strzałów. Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni. Davis. Za szybko stracili. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Zapewne będą dośrodkowywali z rzutu rożnego.
Było widać w tej interwencji sporo nerwowości.
Rodriguez. Zdziwiony strzelający, że tak pewnie bramkarz wyłapał to jego uderzenie. Aquiliani. Koniec pierwszej połowy. Zaskakującej, jeśli chodzi o przebieg.
No.
Niespodzianka. Wyglądało to tak, jakbyśmy mieli na boisku. Mam nadzieję, że druga połowa, która właśnie się rozpoczęła, nie będzie tak jednostronna jak pierwsza. Czy to wykorzysta? Dobra okazja. Minimalnie nad poprzeczką.
Nie mam.
Czy to wykorzysta? No, teraz mają szansę. No, strzela! Gol, ale nie ma radości. Przegrywają i tak wysoko. Ależ piękne rozegranie i śliczny strzał. Brawo.
Wybronił pierwsze uderzenie, ale już nie zdążył do dobitki. Strzelec znalazł się tam, gdzie trzeba i bezlitośnie wykorzystał okazję.
Niecelne dośrodkowanie. Będą mieli szansę, będą wykonywali rzut rożny. Główkuje! Bramkarz dziękuje mu za tę interwencję. Szansa! Świetnie, brawa dla bramkarza. Ustawiają się zawodnicy w polu obu drużyn. Będzie dośrodkowanie z rzutu rożnego. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Czy utrzyma się przy piłce? Niestety, stracił piłkę. Jest szansa! Wybija, ale piłka wciąż w polu. Czy to wykorzysta? Dobra wrzutka w pole. Aquilani! Chciał znowu wpisać się na listę strzelców, ale mógł się bardziej postarać.
Ta sytuacja była trudniejsza niż przy pierwszej strzelonej bramce.
Zobaczymy na boisku dwóch nowych graczy. Źle zagrana piłka i jest out dla przeciwnika. Massimo Ambrosini. Czy to wykorzysta? No, będzie gol! Nieudany strzał za bardzo w bok.
Nieczysto uderzył.
Pizarro.
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Dobrze, do przodu. Davis, ależ jest przygotowany kondycyjnie do tego spotkania.
Wszędzie go widać na boisku.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Próbował, ale nie udało się.
Przecież Fiorentina już przechodzi dalej.
Davis. Czy to wykorzysta? Trafił w słupek. Aj, szkoda. Będzie strzelał? Próbowali, ale nie udaje się zmniejszyć przewagi rywala. Najwyraźniej trener przygotowuje zmiany. Czy to wykorzysta? Strzela! Tak strzelając nie odrobią strat. Piłkarz nadal leży na murawie. To mi wygląda na naciągnięty mięsień. Davis. O, szkoda. Nie udało się opanować piłki. Gwizdek spalony. Claudio Pizarro teraz. Massimo Ambrosini. Pizarro. Zatrzymany atak.
Fiorentina przechodzi dalej.
Gwizdek i koniec meczu. To było spotkanie do jednej bramki.
Całkowicie jednostronne widowisko.
Było nam miło spędzić z Państwem ten czas. Żegnajmy.